Cześć! A więc to już dziś. Mamy ostatni dzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to więc idealny moment na zrobienie sobie growego podsumowania. Do tego celu postanowiłam wykorzystać TierMakera, popularne narzędzie internetowe stworzone właśnie do tworzenia list i zestawień. W moim zestawieniu znajduje się dwadzieścia sześć gier, w które grałam w tym roku. Patrząc na to, jak niewiele miałam czasu na granie, to uznaję ten wynik za naprawdę niezły. Jak zaraz zobaczycie, na liście brakuje kilku świetnych tytułów z tego roku, chociażby najnowszego Baldura, czy Alana Wake'a, Star Wars Jedi, Diablo cztery, Starfielda, czy nawet niedawno wydanego Awatara. Niestety na te tytuły jeszcze nie starczyło mi czasu, ale mam nadzieję, że pod tym względem nadchodzący rok będzie dla mnie bardziej łaskawy i uda mi się to wszystko jakoś nadrobić. Długo zastanawiałam się nad tym, w jaki sposób ocenić gry, jaką skalę zastosować. Finalnie, tak jak widzicie, postawiłam na oceny słowne. Najlepsze gry ocenię jako gry doskonałe. To będą te tytuły, w których niczego mi nie brakowało, dla mnie były na tyle dopracowane, że nic bym już w nich nie zmieniła. Bawiłam się po prostu świetnie. Drugie w kolejności będą gry, które oceniłam jako bardzo dobre, czyli nadal świetne, ale jednak w mojej subiektywnej ocenie nie zasługujące na miano najlepszych gier tego roku. Na trzecim miejscu, ale nadal na podium będą gry dobre, takie, w które warto zagrać, nie oczekując od nich bycia arcydziełem, ale nadal tytuły solidne i warte sprawdzenia. Przedostatnie gry to gry niezłe. Tutaj tak naprawdę najbardziej widać subiektywizm tej oceny. To nadal według mnie gry dobre, ale takie, w które ja konkretnie nie zagrałabym już po raz drugi. Chciałabym dokładnie zaznaczyć różnicę między dobrymi a niezłymi grami, żebyście ją dobrze zrozumieli. Jeżeli założymy, że w żadne z tych gier nie grałam i mam okazję zagrać w nie od nowa, po raz pierwszy, to w dobrych znajdują się te gry, które chciałabym ograć, a w niezłych te, które chętnie zamieniłabym na coś innego. Przy jednoczesnym zaznaczeniu, że nie są to gry złe, po prostu nie są to gry dla mnie. No i na ostatniej pozycji gry słabe, czyli takie, które zwyczajnie mi się nie podobały. Mam nadzieję, że taki ranking jak najlepiej odzwierciedli moje podsumowanie growe mijającego roku. Zaimportowałam sobie, jak widzicie, zdjęcia okładek płyt, jeżeli takie zostały wydane. Ułożone są w kolejności alfabetycznej. Po raz ostatni zaznaczam również, że jest to mój subiektywny ranking, z którym możecie się nie zgadzać. Nie wszystkie gry też dobrze pamiętam, szczególnie te z początku roku, ale mimo wszystko będę starała się w dwóch, trzech słowach przedstawić Wam argumenty przemawiające za wystawioną przeze mnie oceną. A więc nie ma na co czekać, zaczynajmy.
No dobrze, na pierwszy ogień idzie A Plague Tale Requiem, gra, którą oceniam na bardzo dobrą. Pierwsza część była na swój sposób przełomowa, ciekawa, z nowymi mechanikami. Druga część rozbudowuje tą historię i moim zdaniem jest dużo bardziej dojrzała. I tutaj jeszcze tylko wtrącę, myślę, że tak właśnie w dwóch, trzech słowach, jak coś powiem, to będzie wystarczająco. Przejdziemy sobie dzięki temu dosyć sprawnie przez te dwadzieścia sześć gier, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją argumentację do Plague Tale i w tych samych, w tym samym stylu, w takiej samej ilości słów będę podchodzić, myślę, do, do każdego tytułu tutaj. Więc y, idąc sprawnie dalej, druga gra to ABZU. No i ode mnie dzisiaj y, dostanie ocenę dobrą. Bardzo ciekawie zrealizowana, no nie spodziewałam się również, że znajdę w niej jakikolwiek zalążek e, fabuły. Taka na jeden wieczór jak znalazł. Zresztą właśnie na potrzeby zestawienia dziesięciu ciekawych gier z plusa na jeden wieczór ograłam ową grę. No i kolejna gra, czyli Artful Escape. Jest to gra z naprawdę przepiękną grafiką. E, mówiłam już o tym w moim innym materi- materiale, ale powtórzę to i tutaj. Ktoś musiał mieć niesamowitą wyobraźnię, tworząc takie widowisko na ekranie. Niemniej ze względu na nieprzemawiającą do mnie fabułę i bardzo ograniczone mechaniki rozgrywki, daję jej ocenę niezłą. To jest dobra gra, ale jakbym miała wybierać, to następnym razem zagrałabym jednak w coś innego. No i dalej Brothers, Tale of Two Sons dostaje ode mnie niestety najniższą możliwą ocenę. Wiem, że może to być kontrowersyjne, ponieważ czytałam sporo pochlebnych opinii na temat tej gry. Niestety mnie aż tak ona nie poruszyła. Dodatkowo sterowanie, choć może w pewien sposób ciekawe lub przełomowe, mnie akurat męczyło. Niestety nie jest to gra dla mnie, choć jak najbardziej rozumiem, dlaczego może się ona podobać. Przy okazji na ostatnim Game Awards ogłoszono remake owej produkcji, co fanów tej gry na pewno ucieszy. Kolejna gra, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. No, po dużej aktualizacji dwa zero wraz z dodatkiem Phantom Liberty oceniam jako grę, dla mnie przynajmniej, doskonałą. Sam dodatek przeszedł moje oczekiwania, jest naprawdę dopracowany, jest bardzo dojrzały, zarówno jeżeli chodzi o główny wątek fabularny, jak i o obszerne, rozbudowane zlecenia fikserskie. Aktualizacja dwa zero poprawiła największe bolączki, myślę, gry i dodała bardzo dużo nowej zawartości. Obecnie w wolnych chwilach gram sobie od zera po raz kolejny na Steam Decku po tej aktualizacji dwa jeden i uważam, że w tej finalnej wersji jest to naprawdę świetna gra, jeżeli ktoś nie miał okazji zagrać, bo odbił się od słabej premierowej wersji, szczególnie konsolowej, to teraz jest to doskonały moment, aby wrócić do Night City i poznać tą naprawdę bardzo dobrą historię. No i idąc dalej mamy Cities Skyline.
Jest to kolejna gra, której dam ocenę, myślę, bardzo dobrą. To nie było moje pierwsze podejście, ale było pierwszym podejściem na konsoli, bo wcześniej grałam na pececie i o dziwo szybko przyzwyczaiłam się do sterowania padem, które finalnie okazało się na całkiem komfortowe, co nie zawsze jest łatwe do wypracowania w grach strategicznych. No i mimo że to nie jest moje pierwsze podejście do tego tytułu, to grę tutaj dodaję do, do zestawienia, ponieważ spędziłam w niej kilkadziesiąt godzin w tym roku. W zasadzie na tyle dobrze się bawiłam, że brakuje mi tylko jednego trofeum do platyny. No i tutaj kolejna gra. I tutaj w międzyczasie takie małe sprostowanie, bo gdzieś tutaj próbowałam sobie zmieniać widok tych okładek i widzę, że one mi się nieco poprzestawiały, więc one teraz już nie są alfabetycznie, więc można powiedzieć, że trochę wprowadziłam w błąd na początku, mówiąc, że gry ułożone są alfabetycznie, bo dopiero co mieliśmy mm, Cities Skyline, a teraz mamy Foreclosed, a tutaj mamy Dead Island, więc powinno być to wcześniej. No ale dobra, w takim razie niekoniecznie alfabetycznie, ale lecimy dalej. Zatem, tak jak powiedziałam, Foreclosed, myślę, że dam tej grze ocenie, ocenę dobrą. Ciekawa fabuła w takim klimacie cyberpunkowym, fajny komiksowy styl. Naprawdę robią tutaj robotę. No niestety na minus trochę uciążliwe strzelanie. Gra krótka, ale o dziwo wydana w pudełku. Zresztą mam ją w swojej kolekcji. Myślę, że warta jak najbardziej sprawdzenia. No i kolejna gra, czyli Gardens Between, to jest indyk, który ogrywałam przy okazji jednego z materiałów na moim kanale, tak jak już poprzednie ABZU, czy w zasadzie większość gier, które tu dodałam. Tym razem Gardens Between trafia w zestawieniu do gier bardzo dobrych. Piękna gra o przyjaźni ze świetnie zaprojektowanymi zagadkami. Oceniam ją jako bardzo dobrą produkcję. No i kolejna gra, czyli Dead Island dwa, to jest jedno z zaskoczeń tego roku, dla mnie przynajmniej. Pierwszej części nie ukończyłam, nawet nie wyszłam za bardzo poza wstęp, natomiast w drugiej części bawiłam się naprawdę bardzo dobrze. Rozgrywka była satysfakcjonująca, historia całkiem ciekawa jak na tego typu grę, momentami nawet zabawna. I po wszystkich poważnych i pseudopoważnych grach z zombiakami był to dla mnie taki prawdziwy powiew świeżości w tym świecie, dlatego grze wystawiam ocenę bardzo dobrą. Nie bez powodu mam, jej, mam w niej zresztą wbitą e, platynę. No i dalej mamy jak najbardziej e, niealfabetycznie, czyli e, Pinball Heroes. To też moje małe pozytywne zaskoczenie. Nie spodziewałam się, że w starym, dobrym pinballu można odnaleźć tyle frajdy. Myślę, że postawię ją sobie na stanowisku przy grach dobrych. No i kolejna gra, Gas Station. Zagrałam sobie w nią z ciekawości, ale nie jestem pewna, co mną kierowało. Oceniam ją jako niezłą, nie jako słabą, no bo jednak mimo wszystko jest wciągająca, jak wszystkie gry tego typu. Spełnia więc swoją rolę wieczornego rozluźniacza, ale no mimo wszystko, gdybym miała wybór kolejny raz, wybrałabym już coś innego. No i idąc dalej mamy Hellblade. To jest jedna z tych gier z kupki wstydu, którą postanowiłam w końcu w tym roku ukończyć. Największe wrażenie zrobiły na mnie na pewno głosy, które słyszymy wraz z główną bohaterką, tym bardziej, kiedy gra się na słuchawkach. No i na minus, myślę, dla mnie przynajmniej uciążliwy i toporny już system walki. Finalnie grę oceniam jako dobrą. Kolejna gra, czyli Horizon Forbidden West. Jest to kontynuacja przygód Aloy. Pierwsza część bardzo mi się podobała, więc nie omieszkałam na premierę ograć także dwójki. W tej części, w przeciwieństwie do pierwszej, udało mi się także wbić platynę. Bawiłam się bardzo dobrze, zatem i ocena nie może być inna. Kolejna gra to jakby nie jest do końca nowość, czyli G T A pięć. Grałam w G T A pięć ostatni raz jeszcze na P S trzy, czyli no już trochę, trochę lat temu. Przy okazji wydania na P S pięć postanowiłam kupić sobie pudełko, no i wrócić do Los Santos. Nie pamiętam już dokładnie fabuły, w końcu minęło naprawdę kilka długich lat, więc troszeczkę było tutaj powiewu, można powiedzieć, świeżości, jeśli o to chodzi. No niestety dokładnie tak zapamiętałam tą grę. Nic się tu nie zmieniło, dlatego oceniam ją jako niezłą. Mówię tutaj tylko i wyłącznie o wydaniu na P S pięć, nie jako o grze całościowo. Inną ocenę by otrzymała wersja na P S trzy oceniana x lat temu, kiedy ta gra wyszła. Dlatego niezła, ponieważ drugi raz nie podjęłabym już decyzji o ponownym przejściu przez tą grę na P S, P S pięć, która jednak się trochę zestarzała, a Rockstar tylko cały czas odgrzewa tego samego kotleta i nawet go przy okazji trochę nie doprawiając. Nie ukończyłam jej teraz, ale no w związku z tym, że na liczniku miałam jakieś dwadzieścia trzydzieści godzin, to postanowiłam ująć ją w tym zestawieniu. No oczywiście tylko tryb dla jednego gracza w multi nigdy nie grałam i nie oceniam tutaj tego trybu. I tak jak mówię, nie samą grę, a moje podejście po raz kolejny do tej gry i to, że uważam, że nie wniosło to nic nowego. Kolejna odsłona po P S cztery mamy znowu P S pięć, znowu to samo i znowu taki trochę skok na kasę ze strony Rockstara, więc jeżeli miałabym podejść do tego jeszcze raz, to wolałabym zagrać w inną grę. Więc dobrze, idźmy dalej. Mamy Final Fantasy, część szesnastą. No to kolejne zaskoczenie tego roku, przynajmniej dla mnie. Bardzo dobra gra z dojrzałą i ciekawą fabułą. Były interesujące postacie, ciekawie zaprojektowane lokacje, no i niesamowicie stworzone ikony. Tam walcząc z nimi czuło się tą masę, tą potęgę, to, że to były tak ogromne stwory.
I to było bardzo fajnie przeprojektowane, bo przesiadałeś się z bycia zwykłym człowiekiem, można powiedzieć, do Eikona i, i czułeś to, czy czułaś to, że się przesiadłaś, przesiadłeś na, na takie wielkie stworzenie. Fajnie, naprawdę fajnie zaprojektowana gra. Na drobny minus to, że z czasem ta walka troszeczkę zaczynała nużyć. Nie Eikonami, bo akurat to mi się nie nudziło i nie nużyło, ale takie swobodne przemierzanie świata tutaj trochę zaczynało się powtarzać. No i też zadania poboczne dają nam się we znaki swoją również powtarzalnością i takim trochę brakiem pomysłu na siebie. Niemniej w finalnym rozrachunku to jedna z lepszych gier tego roku, w jakie, w jakie zagrałam. Także ląduję przy bardzo dobrych. Kolejne, co mamy, to Red Dead Redemption dwa. No i to jest gra, którą ukończyłam już rok albo dwa lata temu. Nie jestem pewna, czy, czy w tamtym roku, czy, czy w dwudziestym pierwszym. Ale w związku z tym, że jest to kolejna produkcja, przy której spędziłam w tym roku kilkadziesiąt godzin, mimo wcześniejszego jej ukończenia, postanowiłam wrzucić ją w to zestawienie. Jest to jedna z niewielu gier, do których naprawdę regularnie lubię wracać. No i ode mnie oczywiście najwyższa e, możliwa ocena, ponieważ ja tą grę uwielbiam. Uważam, że, że to jest gra wybitna. Jedna z najlepszych produkcji, w jakie kiedykolwiek grałam. W tym roku nadal w trybie dla jednego gracza przemierzałam świat, robiąc wyzwania, wbijając część trofeów, bo tak bardzo czasami mam ochotę do niej wrócić, że, <laughs> że kończy się na tym, że nie wiem, czy spędziłam w tym roku trzydzieści czy czterdzieści godzin znowu e, w, e, przemierzając ten świat stworzony przez Rockstar. Kto wie, może kiedyś jeszcze uda mi się wbić w, zresztą w grze platynę, choć musiałabym wtedy wejść także w tryb multi, a jeszcze tutaj nie mam zbyt dużego doświadczenia. Mam taki plan, żeby spróbować może w przyszłym roku, no ale nie wiem, czy starczy na to czasu. Przydałaby się też jakaś ekipa do grania, dlatego jeżeli ktoś z Was ma ochotę na wspólną grę w Red Deada online, to dajcie znać w komentarzu, a nuż uda się zebrać jakiś fajny zespół do gry w przyszłym roku. No dobra, więc to tyle, jeżeli chodzi o Red Deada. No i idziemy dalej. Mamy Dziedzictwo Hogwartu, czyli kolejna gra, po której spodziewałam się czegoś innego, no ale jednak nie, nie w tym sensie, co przy poprzednich miłych zaskoczeniach. Zastanawiałam się nad oceną, ale finalnie ode mnie ocena dobra. Taka też ta gra dla mnie była. Ma ona swoje plusy. Przepięknie zaprojektowany zamek, w którym czuć prawdziwy klimat Hogwartu, ciekawy, otwarty świat, tętniący życiem Hogsmeade, no i całą długą listę zaklęć, co, co też było pewną frajdą, no ale potem odwracamy to wszystko i brylują tutaj miałkie dialogi, fatalne poczucie humoru i zwyczajnie nudna fabuła. No i do tego główna bohaterka, bo akurat ja wybrałam bohaterkę, do której kompletnie nie mogłam poczuć jakiejkolwiek sympatii i która całą grę wydawała mi się sztuczna i zastanawiałam się, czy ona czasami nie jest psychopatką. W grach Lego mniej czułam to, że jest to gra dla dzieci niż w Dziedzictwie Hogwartu, także No niestety ocena dobra, chociaż no ale ze względu na ten świat, na, na jednak mechaniki postanowiłam właśnie tutaj ją umieścić. No i jak już jesteśmy przy, przy zaskoczeniach, to, to idziemy dalej, czyli RoboCop. Naprawdę o dziwo bardzo dobra gra. Zastanawiałam się nad tym, czy dać jej ocenę dobrą, czy bardzo dobrą, ale jednak w moim zestawieniu bardziej pasuje mi do, do niej tutaj ocena bardzo dobra. Bawiłam się świetnie, rozgrywka w roli RoboCopa była stworzona też bardzo dobrze, misje były interesujące, tak jak i główna fabuła, także no nie spodziewałam się, nie spodziewałam się tego po, po tej grze. Ja nie należę do fanów filmu, mam takie przebłyski, że oglądałam film kiedyś dawno, jak byłam dzieckiem, ale kompletnie nie pamiętam niczego poza główną osią fabuły, więc gra była dla mnie generalnie fabularną nowością, zatem ląduję sobie obok Finala tutaj w bardzo dobrych grach. No i mamy kolejny tytuł, który było mi ciężko uszeregować. Mam mieszane uczucia, bo Tacoma to dobra gra, ale jednak nie zagrałabym w nią ponownie. Stąd finalnie będzie ocena niezła. Nie jestem pewna, z czego to wynika, ale chyba po prostu problem tkwi w takiej zbyt oczywistej fabule. Płynie się przez to bez jakichś większych refleksji, po prostu kolejna gra. Nic, nic odkrywczego. No i mamy polski, polski tytuł, czyli The Invincible. W moim zestawieniu ląduje obok innych bardzo dobrych gier oczywiście, czyli tutaj obok RoboCopa. No myślę, że dla wielu osób odczarował on symulatory chodzenia. Zresztą dużo takich głosów czytałam i słuchałam w internecie. Czytałam także książkę i gra była moim zdaniem jej doskonałym dopełnieniem. No i o samej grze więcej mówię w recenzji, którą możecie zobaczyć na kanale i link gdzieś tutaj powinien Wam się wyświetlić na, na górze ekranu w prawym górnym rogu. No dobrze, idziemy dalej. No i tutaj czas na Spidermana, część drugą. To będzie pewnie kontrowersyjne, co powiem, ale również zastanawiałam się tutaj nad oceną, ale nie nad najwyższą. Bo wiecie, grając w Pająka miałam takie nieodparte wrażenie, że gram cały czas w to samo. W to samo, w co zaczęłam grać jeszcze przy okazji premiery jedynki. Myślałam nad tym długo, no ale nie potrafię tego odczucia jeszcze ubrać w słowa. Bo jednak jak grałam w Horizona, też był to przecież, była to przecież kontynuacja. The Last of Us też było kontynuacją. Ale tam nie czułam się tak, jakbym odpaliła tą samą grę, którą na chwilę odłożyłam w dwa tysiące osiemnastym roku i po prostu teraz sobie gram dalej. Trochę mnie to rozczarowało, bo przez to szybciej zaczęłam się nudzić. Przez to, że miałam poczucie, że nie gram od dziesięciu godzin, tylko tak naprawdę od czterdziestu, bo to tak jakbym po prostu kontynuowała wcześniejszą rozgrywkę. Zostawiam finalnie ocenę bardzo dobrą, bo gdy fabuła się rozkręciła, to ciężko mi się było oderwać. I na plus na przykład to, że, że gra wydawała mi się troszeczkę bardziej brutalna i taka mm, dorosła już w drugiej jej części, a nawet przy, przy końcówce.
I no nadal jest to solidna gra z niezwykle satysfakcjonującym systemem poruszania się po Nowym Jorku, ale no mam gdzieś jakieś takie bolączki związane z tą grą, których jeszcze nie potrafię, nie potrafię dobrze nazwać. Jeżeli mieliście podobne odczucia, to dajcie znać koniecznie w komentarzu, chętnie dowiem się, jak, jak wy to odbieracie. No i kolejna gra, czyli What Remains of Edith Finch, to drugi indyk, którego sadzam wśród bardzo dobrych gier. Jak najbardziej, obok Spidermana. Piękna historia, świetnie przedstawiona, również symulator chodzenia, jak w przypadku The Invincible, ale niestety dużo krótszy. Troszeczkę więcej o tej grze także w odcinku o tych dziesięciu grach na jeden wieczór. No i dalej mamy Wiedźmina, część trzecia. Przy okazji premiery w wersji na P S pięć nie omieszkałam sobie zagrać w niego po raz kolejny. Nie wiem już który zresztą, i po raz kolejny bawiłam się fantastycznie. Rozgrywka nadal cieszy, dialogi nadal bawią, historia jest nadal tak samo świetna. Myślę, że to gra, którą, której nikomu nie trzeba przedstawiać i opowiadać. Rozegrałam sobie ponownie dwa dodatki fabularne, czyli Serce z kamienia i Krew i wino, i nadal wypadają rewelacyjnie. Ja tą grę po prostu uwielbiam. Jest dopracowana i nie czuć tutaj tego jakiegoś powiewu wieku. Czuć, że to jest cały czas naprawdę świetna gra na najwyższym poziomie. Także dlatego właśnie ode mnie najwyższa nota. Dla mnie ta gra jest teraz już doskonała. Kolejna gra, czyli Telling Lies, również oceniam ją jako grę niezłą. Taka na jeden strzał jak, jak znalazł. Ma ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o rozgrywkę, ale mimo wszystko sama historia była po prostu w porządku. Nic, nic specjalnego. A dodatkowo takie utrudnienia jak brak możliwości cofania filmu jednym przyciskiem trochę zaczynały później już irytować, bo trzeba było sobie to wszystko ręcznie przewijać. No i stąd finalnie ta ocena. No i mamy Unpacking. Oceniam ją jako grę dobrą. To taki relaksacyjny tytuł na trzy godziny rozgrywki, w którym musimy rozpakowywać kartony, układać rzeczy na półce i gdzieś między słowami poznawać historię życia bohaterki. Ot tyle. No i na sam koniec zostaje nam Vampire Survivors. Umieszczam grę w grach dobrych. Wiele nasłuchałam się o tym, jak bardzo wciągający jest to tytuł i rzeczywiście tak jest, ale na szczęście u mnie wyłącznie na kilka godzin. Na szczęście, bo inaczej mogłabym spędzić z grą zbyt dużo czasu. No ale nie mogłam nie spróbować jednej z najsłynniejszych gier w ostatnim czasie. Gra zaprojektowana z myślą o tym, żeby od niej nie odchodzić i ciężko dać mi w takim razie inną ocenę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje zestawienie gier, w które grałam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mimo tego, że nadal bardzo wielu tytułów nie udało mi się ograć, uważam ten rok za niezwykle udany i ciekawy. Cieszę się z tego, że tak dużo gier udało mi się jednak sprawdzić i że tak wiele z nich okazało się być dla mnie naprawdę świetnych. Zresztą zobaczcie na to zestawienie, mam trzy doskonałe gry, Znaczną większość stanowią gry bardzo dobre, sporo jest dobrych i tylko zaledwie widzę pięć gier niezłych, które chętnie wymieniłabym na coś innego i jedną grę, która mi zupełnie nie podeszła, więc no chyba musicie się ze mną zgodzić, że jest to naprawdę dobry wynik. Dajcie koniecznie znać, jakie gry, w które wygraliście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, były dla Was doskonałe i bardzo dobre. Będę także wdzięczna za wszystkie łapki w górę i za subskrybowanie mojego kanału. Pozwoli mi to na jego rozwijanie i docieranie z moimi materiałami do większej ilości osób. Tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, abyście mieli czas i możliwość zagrać we wszystkie gry, w które będziecie mieć ochotę. W takim razie do zobaczenia w przyszłym roku. Hej!